Witam i zapraszam do odcinka dzisiejszego.
Wiesz co, żeby znaleźć tu jakikolwiek pozytyw, bym pewnie musiała tutaj stać dwa dni i się patrzeć na niego.
Nie odpadnie Matthew no. No co ci jest?
Au. Na razie robimy Mazdę jeszcze kolegi. I właśnie jedzie odebrać samochód.
Tak, to jest ten silnik, który wczoraj jeszcze stał tutaj.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Idziemy najebany na hulajnodze.
Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Boli mnie bark.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
Jeszcze muszę złożyć silnik.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma obowiązki, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano.
I był składany, już dzisiaj jest na chodzie złożony, odpowietrzony, zaraz go zabiorę.
Dzisiaj ten samochód wyjeżdża, a my się bierzemy za moją Mazdę. Kończymy obijanie kolektora, kończymy spawianie wydechu i Mazda powinna być już w zasadzie gotowa do strojenia.
No.
Po raz drugi, ale tym razem już na pewno ostatni.
Pierdolę, nie jadę!
No Miata na razie chodzi jak co najmniej Harley Davidson, ale chodzi samodzielnie na dwa razy za dużych wtryskach, na turbo. No ale chodzi. Powiem ci, że podoba mi się ten dźwięk, ale tak nie może zostać.
A, tu śrubokręt żeś zgubił, kurwa jebana.
O, znalazł się.
Jezu, zawsze przyjdą i gubią mi narzędzia, no.
Nie gubię, bo się znalazło. No kultura pracy żula po trzydniowym odwyku, trochę się trzęsie.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa złote.
Dobra, zanim się za bardzo nagrzeje.
Seriously?
Rura z transita, rury z od śmieci.
Nie ze śmieci, przepraszam, to są drugie od poprzedniego właściciela.
Z krzaków.
Z krzaków. No leżały trochę w krzakach, ale to nieważne. Ten filterek będzie trzeba jakoś tam założyć po ludzku, bo on tak trochę lewego powietrza łapie.
Dobrze jest.
No i chuj, no i cześć.
Przypomnij mi tylko, dlaczego to, ta rura ma być taka długa?
Żeby ciepłego powietrza nie łapało, to było tylko dlatego. Bo jakbyś miał tutaj, to byś miał taki fajny dźwięk z turbo. Bo jak będziesz miał go tutaj, to będziesz miał mniej dźwięków turbo, a będziesz miał chociaż tutaj ten twój śmieszny wlot powietrza będzie pełnił jakąkolwiek funkcję.
To wypierdalamy to długie. <laughs> Chcę mieć fajny dźwięk z turbo. Stwu tu tu tu.
Nie no, kolektor to dalej. Najpierw wyspałem wydech, potem wszystko rozbierzemy, według mnie.
Okej. No to do pracy, rodacy.
Tutaj dobrze zorganizowanym wysiłkiem społecznym można osiągnąć szybko widoczne wyniki.
Jedno z niewielu rzeczy, jakie mam porządnych do tego samochodu, może Grzesiek przytrzymać, to to będę mógł to pokazać. To jest e, taki oto kawał rury. Tenże oto kawał rury
Rur, rurkowce.
został e, nie bez powodu taki fajny. Po prostu kupiłem go z tamtą miatą, tak samo jak tą fajną chłodnicę, bo tak to, to pewnie byśmy lepili jakieś śmieci.
Tak, to twój stary przywiózł rurę od płotu. Mówiłem mu sześćdziesiątkę, Ale nie sześćdziesiąt na trzy, że to jest rura, nie wiem, od płotu albo od jakiegoś pieca starego, no.
Jakie to przypadki po ludziach chodzą? Chcesz kupić kurna rurę, a kupujesz cały samochód. Robimy małą realokację chłodnicy, żeby się trzymała tej blachy. Zatem ta część absorbera musi wylecieć i ta blaszka tutaj. Najłatwiej jest to po prostu naciąć diaksem i zamiast wyciągać cały absorber i robić to jak biały człowiek, po prostu zdamy się na brutalną siłę. Grzegorz!
Ja to naprawię! Naprawię to, kurwa!
Bo w ogóle jakimś dziwnym przypadkiem po zamontowaniu chłodnicy oleju tutaj, która jest pod tą lampą, zderzak się lepiej spasował, zauważyłeś? Nie wisi tak pod tą lampą bardzo. Yy, teraz wisi bardziej z drugiej strony. A może to wina tej pod... dziurawej podłużnicy? Czyli musimy pociąć tą piękną rurę. Piękną, śliczną, pospawaną rurę
Rurkowce. Zamknij kurwa ryj!
prosto do Ena. Musimy ją pociąć i pewnie wstawać tam czarnucha jakiegoś.
Nigga.
No i dobra, to jest ten moment, kiedy można pokazać mniej więcej samochód, bo zaraz na, będą na nim pewne zmiany. Na razie się nie za wiele zmieniło, oprócz tego, że jest bardziej błyszcząca, bo tego na filmie nie było. Jest bardziej błyszcząca, bo położyliśmy na ten lakier do płotu e, lakier bezbarwny. Był...
Zam- zamknął wilgoć pod spodem, teraz blacha rdzewieje dwa razy szybciej.
Dobry plan.
E, tylko gada głupoty. Musimy dołożyć te chujowe poszeszki, które były wcześniej, ale wjeżdżają powoli na lipki. Tutaj. Tu będą, wiadomo, ludzie, którzy pomagają, sponsorują i tak dalej. Jednym z tych ludzi będzie Grzegorz, bo Grzegorz, Grzegorz nawet nie wie, ale Grzegorz, co prawda nie ma wydrukowanego, bo dała drukarnia dupy, ale jest logo dla ciebie. Niespodzianka jest taka, że zobaczysz na filmie swoje logo, a potem ono trafi też i tutaj.
Hmm.
Dlatego tu będzie specjalne miejsce na twoje logo. Myślę, że ci się spodoba, ale to jest taka niespodzianka majówkowa, bo ty nie wiedziałeś do samego końca. Mi się ono zajebiście podoba. Także <laughs> będziesz sam czekał na odcinek w końcu. Pierwsze miejsce będzie, Grzesiek, dla ciebie, bo najwięcej robisz przy tym aucie, także to takie...
Stoi u mnie, nie płacisz za parking pierdolony od roku.
Teraz wjedzie tu jeszcze jedno logo, mianowicie Darka z R P M Serwis. Darek niejednokrotnie pomaga mi z autami na wynajem i nie tylko, z prywatnymi też, ale w Toruniu. Dlatego leci. Teraz zobaczymy, czy taka, ta, myślę, za mała. Musi.
Nie, za mało, nie, to ta, jakoś się wejdzie.
No to Grzesiek, trzymaj kamerę, ja tu będę liczył.
Nie, nie! To jest na szpachle przyklejone. Coś wymyślisz. Pod kątem.
No nie! Jak zawsze, kurna, nic nie może pójść zgodnie z planem, coś musi się spierdolić. A jak? Jest chociaż równo, ty. Ja wiem, że błotnik jest krzywy, ale...
Wiesz co, ciężko powiedzieć cokolwiek równo o tym pojeździe. Ja bym się nie przejmował trzema stopniami w te czy we w te. Nie jest przekoszone.
No tu będzie miejsce na Grześka, a tu będzie jeszcze jeden tajemniczy gościu, który...
Sposób...
Który już nawet był wpisany w jednym filmie jako osoba sponsorująca, ale to... To, to nie będę mówił na którym filmie. Bo może sobie znajdziecie. Ale gwóźdź programu.
Nie ma upierdalania się.
Klej, kurwa, trzydzieści procent miras. Zobacz gdzie tylko i...
I pyk, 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 jako tako i fajrant.
Nie, pod, nie podrej. Kiedyś przyklejałem naklejki na pociągi i były potem robione z trzech albo z czterech kawałków, bo się podarły. Ostrzegam przed kolejami państwowymi. Pracownik Polska.
No, ale jak spierdolę kurna naklejanie własnego loga na drzwi, to będzie przypał, nie?
Jest więcej rzeczy spierdolone niż to. To jest za, za dużo procent nawet sprawności.
Dziękuję ci, Panie Boże. Kurwa, jest wpyte.
No, wygląda dobrze.
No chujowo.
Taki, taki detal, taka mała krzywość może, wiesz, od, od, nie, od, nie odciągnie uwagi od brzyd, brzydoty, ale może próbować. Daj jej szansę.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Chłodnica zamontowana, pora wlać stary, nowy płyn. Trochę robaków do niego naleciało i ogólnie różnego syfu, ale mamy tu profesjonalne filtry zrobione ze starej szmaty, którą znalazłem w beczce. Nie wiem, ile ta szmata ma lat i ile tam leżała, ale
Panie, idź pan w chuj.
filtruję. Potem pójdziemy po więcej nowego używanego płynu i będzie git.
One eternity later.
Znaleziska w samochodach bywają różne.
What the fuck is this?
Na przykład takie falliczne.
Kurwa, jest najlepsze to, że nikt nie wie, skąd to gówno się wzięło.
Ale... No, ja byłem przekonany, że to wy żeście mi zrobili kawał i wrzuciliście to do auta, bo to było kurwa schowane.
Nie wiem, właśnie nie kojarzę, kurwa. Alex to przeniósł skądś.
Wezmę przez szmatę, bo się bryzłem.
<laughs> Też, też wyciągałem to z auta przez szmatę. Czyli komu to przyklejamy teraz? <laughs> Tak, Adama tu jeszcze na kanale nie było, ale to stały bywale z tego miejsca tutaj.
Czekaj, tu gdzieś mniej więcej jest znaczek miaty, tak?
No.
To ja tym rzuciłem i to się przykleiło.
Nie, nie, nie odpadnie, Mati uważa, dobra.
Myślisz?
Następnym razem jak Alex tu będzie, to mu pocichaczem spakuję do torby tego kutasa. On chodzi zawsze z tą pedalską kurwa torebusią.
Wielu ludzi ją chwali. I to nie torebka, a saszetka.
Wsadzi rękę do torebusi, a to chuj. I to dosłownie. Moja żona już do mnie jedzie. To nie chodzi o to, że ją szpieguję, bo jedzie moim samochodem. A ten oto jegomość, Mati, będzie naszym cichociemnym operatorem. Bo ona jeszcze nie widziała na żywo tej miaty. Właśnie przyjeżdża.
Witam z daleka, są brudne.
Jest jakieś miatowe piekło.
Tylko dwie są, tylko dwie są brzydkie.
Masz o dwie miaty za dużo.
Ciągaj. A, a zderzak ściągnął.
Zderzak odpadł?
Nie jest źle. Blacharz będzie się wkurwiał, ale poza tym.
No jest, jest bardzo fajna, trochę <laughs> jest rozkładana, ale...
Ile za to dałeś?
Co?
Ile za to dałeś?
dwanaście tysięcy.
Serio? Serio?
Szczerze mówiąc, są gorsze i robiłem gorsze.
Da się?
Da się.
To bardzo fajny samochód, o co ci chodzi?
To, żeby znaleźć tu jakikolwiek pozytyw, bym pewnie musiała tutaj stać dwa dni i się patrzeć na niego.
To ci nie jest tak źle, no jest trochę zdekompleksowane.
A jest coś dobrego? Opony ma, okej, dobra.
Nie no, no tak. Dobre jest to, że silnik odpala i się porusza.
Sama, ona jeździ.
To nie jest tak, że to jest trup na kółkach.
Tylko nie ma na czym siedzieć.
Maluje się ją całą.
Czy, czy ona jest tutaj spinana na sznurówki?
No. Trochę wyobraźni, no.
Próbuję.
Dzień drugi.
Wróciliśmy z kawalerią.
Debil. Czemu chłopaki uciekliście ode mnie? No i dajcie spokój. Skończmy to, kurwa.